Witajcie, ja jestem OltiX Vlog i witam was w kolejnym odcinku moich poradników odnośnie Gimpa. I dziś zajmiemy się taką kwestią odnośnie uwydatniania obrazów. A więc zaczynajmy. Otwieramy oczywiście jako warstwy e, wcześniej przygotowane e, zdjęcie. Więc skolujemy oczywiście warstwę w szerokości do sześćset. Łe, sześćset miało być. Niech będzie, dobra. Może trochę będzie zmniejszony. No i dobra, no i się bawimy dzisiaj przede wszystkim barwami, no i kolorami, tak? Cieniami. A więc wchodzimy w zakładkę oczywiście. Kolory. I balans kolorów. No i cóż tutaj mamy? Przede wszystkim e, naszym oczom u, pokazują się trzy modyfikacje, jakby trzy zakresy, w których możemy operować. Jest, są to cienie oczywiście, półtony i światła. O tym za moment. Oczywiście półtony to jest e, takie bardziej zrobienie obrazu troszeczkę e, w stronę czerwieni, albo troszeczkę w stronę niebiesko, niebieskiej zieleni, jakby to tak nazwać, nie wiem. Niemniej jednak możemy tutaj pobawić się. No i naszym, e, to jest nasz, powiedzmy, taki bazowy, a, zero chcemy. To jest taki bazowy nasz e, obraz, a my będziemy chcieli zrobić trochę mroczniej go. A więc no możemy tutaj troszeczkę go przyciemnić do, myślę, sześćdziesiąt pięć. Tak, sześćdziesiąt pięć myślę, że będzie, będzie całkiem spoko. No i od razu idziemy do cieni, bo to będzie bardzo istotne, żeby po całości go trochę przyciemnić. Ale myślę, że... Dobra, czekajcie, czekajcie. Trochę półtony bym zmniejszył wtedy. I światło. To ogólnie są trzy takie balanse. O, tutaj mam takie ładne uwydatnienie. Widzicie twarz jego jak się zmienia? Wow. Wow. Jak damy wszystko, to on się powinien robić taki czarny. Coraz bardziej. Może coś takiego. Koncepcja własna. Zostawiam was z tym e, jakby z odwołaniem do tego tutaj gdzieś ten. E, no i generalnie chodzi o balans kolorów, bo balans kolorów to jest coś... Dobra, nieważne. Szybko jakiś taki zmontujemy sobie i ten. Będziemy chcieli mieć takiego, taką czerwień. W światłach taką, taką, taką.
O, to może być spoko, takie zachodzące słońce. No i z cieni też troszeczkę po całości trzeba to przyciemnić, żeby to tak nie wyglądało, że, że jest wszystko tak porozwalane. Dobra, kolejnym jakby elementem z skali kolorów jest oczywiście e, sama modyfikacja e, nasyceniem barw. Odnośnie tego, czy obraz ma być jasny, czy taki ciemny bardziej. To też jest całkiem spoko efekt. I generalnie barwę ja bym pozostawił po prostu na zero, żeby się nią za, za bardzo nie bawić. No i nasycenie. No też to jest taka kwestia, widzicie, bo to jest, albo damy strasznie taki wyblakły, bo, bo to też fajnie wygląda naprawdę, albo damy coś właśnie pod styl takiego. Ale jeżeli chcemy, generalnie, jeżeli chcemy zmniejszyć e, takie nasycenie, zmniejszyć może taką intensywność tych barw, to oczywiście w nasyceniu dajemy dużo na minus, bo, bo tak. I wtedy możemy troszeczkę rozświetlić nas, nasz obraz. No i e, pokrywanie też jakoś tam, chociaż pokrywanie nie, pokrywanie może to będzie z tym związane. Nie wiem. Dajemy OK i zostawiamy tak, jest całkiem spoko. <laughs> Dobra, teraz poziomy. Co mamy w poziomach? No w poziomach mamy przede wszystkim to, jak obraz ma być y, czarno-czarny albo biało-biały. Czyli generalnie chodzi o to, żeby uwydatnić y, te czarne elementy i białe, jak zauważycie. Tutaj z tyłu, bo tutaj zasłoniłem. Tutaj nam się nic na tym żółtym nie... Co to jest za białe? What the fuck? Dobra, <laughs> nieważne. I tutaj po prostu bawimy się jakimiś takimi barwami. <laughs> Dobra. No i po prostu zrobimy tutaj taki ciemny, strasznie ciemny ten obraz. Tutaj trochę, żeby zarost było widać. Znaczy generalnie chciałbym, żeby e, sam zarys twarzy jeszcze był widoczny. Ale nie za bardzo. Dobra. <laughs> Świetnie to wygląda. Dobra, kolejnym elementem może jasność i kontrast. Kontrast będzie całkiem spoko. Czyli generalnie to, o, tak w skrócie kontrast, jak bardzo mają ze sobą kontrastować, czyli kolory naprzeciwległe jakby mają się różnić, no kontrastować, no po prostu, tak jak biały z czarnym, jak bardzo ma być ta różnica widoczna, tak samo, nie wiem, niebieski z czerwienią, czy coś takiego. Po całości oczywiście.
Open. Elegancko. Mi się podoba. Ja się jaram już tym programem. Nie no, generalnie GIMP jest całkiem spoko i przede wszystkim darmowy, tak? I to jest jego główny, główny plus. No i generalnie e, tylko to skłania mnie do tego, żeby z niego korzystać, a nie korzystać na przykład z Photoshopa, tak? Dobra. To możemy może przeskoczyć to nam na górę. Z niego zostawimy. Teraz, bo chcę jeszcze wam pokazać jedną rzecz. Renderowanie. Renderowanie, czyli e, tworzenie e, pewnych elementów, które są w programie już zakodowane, czyli generalnie możemy stworzyć e, na przykład chmurę, tak jak tutaj w tym przypadku wyrenderowanie chmury. Różnorakie chmury, tutaj są cztery do wyboru. No i przy pomocy samego programu, czyli nie trzeba googlować po prostu, e, że potrzebuję chmury, tylko sobie sami ją możemy wyrenderować. No i to ogólnie wygląda tak, że albo coś takiego. Oczywiście możemy wygenerować nowe ziarno cały czas i cały czas i cały czas i cały czas, ale możemy oczywiście sami jakoś e, wpływać na, na wygląd jej, tej chmury oczywiście. Kolejnym elementem jest natura, czyli na przykład płomień. I płomienie, generalnie płomienie są takie sobie, wam powiem, bo możemy zrobić coś w stylu walca. Wybieram na przykład coś takiego. No i e, mamy taką podstawkę samą. Potem wchodzimy w zakładkę kamera. No i tutaj już albo powiększamy naszą chmurę. Przesuwamy ją względem osi X, czyli w poziomie, lub w osi Y, czyli w pionie. Tak, dokładnie. Albo w pionie. Oczywiście wszystko zostawiamy na zero, żeby było elegancko. No i renderujemy. No to chwilę będzie trwało. Generalnie pracuję na takim obrazie osiemset na sześćset ze względu na to, że szybciej jest coś wyrenderować, pokazać, ale generalnie jak wy będziecie chcieli sobie stworzyć na przykład e, tapetę właśnie na tym, e, właśnie w, w tym programie, no to no niekoniecznie te e, osiemset na sześćset, już bardziej polecam tysiąc dziewięćset dwadzieścia czy tysiąc dwieście osiemdziesiąt H D albo Full H D. Dużo lepiej to wygląda i e, ogólnie jakość jest bardziej zadowalająca, no z tym, że troszeczkę dłużej się to wykonuje. No i oczywiście tutaj możemy też jakoś w barwach się pobawić. Możemy tutaj to trochę czerwie-, trochę czerwieni dodać, uwydatnić to wszystko. Generalnie to są takie opcje, które trzeba się samemu nauczyć. I teraz możemy ogólnie zaznaczyć to i kliknąć delete.
O Boże, jaki fail. Dodajemy kanał alfa. I delete. Ctrl Shift A, fail. No i możemy taki efekt oczywiście też zastosować na samym obrazie, ale szczerze to tak sobie wygląda, no ale e, że taka opcja też jest, to, to też warto wiedzieć. Kolejnym elementem, który możemy wyrenderować, to oczywiście desenie. Desenie to nie jest nic innego jak taka tekstura po prostu, tylko inaczej nazwana, nie wiem czemu. Są różne desenie od puzli, bo możemy zrobić z, te, z tej naszej, e, z tego naszego zdjęcia puzzle. Całkiem spoko, myślę, że tak zrobić e, zdjęcie dla takich najmłodszych, naprawdę małych dzieci. Można naprawdę spoko zrobić zdjęcie, obrobić je i po prostu na grubszym papierze wydrukować, czy nawet po, potem już to zdjęcie podklejać, e, podoklejać jakąś tekturę grubszą i to naprawdę spoko wygląda takie puzzle. Zobaczymy, czy możemy się nimi w jakikolwiek sposób e, bawić. Filtr oczywiście, renderowanie, design puzzle. Liczba puzli, no oczywiście. Możemy zrobić dziesięć na dziesięć, czyli całą setkę puzli. No i generalnie później tylko problem będzie z wycinaniem, ale myślę, że dla naszego kochanego szkraba, jeżeli takowego będziecie mieli i będziecie chcieli zrobić coś takiego, to nie będzie żaden problem, prawda? Niemniej jednak fajna opcja na pewno. Kolejnym elementem, jaki chciałbym e, poruszyć, jest tak zwana iluzja. Tak, iluzja. E, oczywiście wpisujemy jakiś tekst, nie wiem, Witcher B, caps lock I, O, <laughs> Witcher. Tak, Witcher. Dajemy jakiś kolor, który może niekoniecznie będzie się zlewał z otoczeniem. Dobra, a ja tak patrzę tutaj na drugi monitor, chyba niepotrzebnie trochę. Mamy Witcher. No i co teraz z takim napisem możemy zrobić? Może z lewej strony będzie lepiej to wyglądało. I co możemy z takim napisem zrobić? Oczywiście możemy zrobić iluzję takiego napisu i to będzie tak wyglądało. Tylko... Wow. Są nawet tryby, nawet nie widziałem. Poddział. Było osiem, tak? Ha. Dobra. No i generalnie jak tak zrobimy, to wyjdzie nam coś takiego, to troszkę słabo wygląda. Ale jeżeli to skopiujemy e, i damy tutaj, e, tworzy duplikat warstwy oczywiście. I z tego zrobimy odwzorowanie i iluzję, to całkiem spoko może to, może to wyglądać. No wiele do życzenia to pozostawia, no. Niemniej jednak możemy oczywiście sobie przybliżyć za pomocą Control Scroll.
No i za pomocą naszej myszki, która jest zbyt za duża. Ha. Jeżeli wyciągniecie takowy pasek, to pamiętajcie, że tutaj możecie go złapać i, i, i go po prostu przesuwać. Tak, możecie sobie go dodać tu. Możecie go sobie dodać tu. To już GIMP jest tak świetnym narzędziem, jeżeli chodzi o interfejs, że widać, że to pod tego, pod Windows jest robiony. System okien i tak dalej. Możemy trochę po, e, porozwalać tego, co nam nie jest potrzebne. Zdecydowanie nie jest nam potrzebne coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. I, i będzie ładnie. Dobra, teraz oddalamy. No i zdecydowanie dużo lepiej to wygląda. Efekt jak najbardziej polecam. Generalnie jeszcze mamy takie opcje, bardziej takie ogólne. To już próbuję sobie przypomnieć, o czym jeszcze nie mówiłem, dlatego to tak wygląda. Jeżeli mamy dwa obrazy na siebie nałożone, coś takiego, to możemy oczywiście dodać krawędź w zakładce krawędzie, tylko o, jest krawędź. I będzie to tak wyglądało. Też efekt na pewno całkiem spoko, tylko wtedy byśmy to dali niżej. O! Excellence! I kolejnym jeszcze elementem, jaki możemy dodać e, co do zabawy całym obrazem, to musimy zaznaczyć cały obraz, jest tak zwana stara fotografia. Tylko gdzieś ona tu była. Dekoracja. Dobra. No i to tak mniej więcej wygląda. Możemy oczywiście zrobić to na samej warstwie i potem dokleić napis. Możemy to zrobić troszeczkę inaczej. Niemniej jednak fajna, fajna rzecz, którą warto zapamiętać, jeżeli chodzi o, o ten aspekt, jest kontrol Z, czyli cofnij. I dzięki temu wróci nam o jeden krok do tyłu w tworzeniu tego typu obrazu. I jeszcze raz. No i jeszcze raz to już wychodzimy e, tylko do, do ramek, do ramki i chyba i możemy generalnie cofać, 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 cofać. I dochodzimy do momentu, gdzie, gdzie mamy sam start, czyli obraz nienaruszony. Więc też warto pamiętać, że można efekty dodawać, a potem stopniowo się wycofywać z nich, żeby otrzymać też inny efekt, co na pewno jest całkiem spoko. Odrzuć zmianę, oczywiście porzuć te zmiany. No i cóż, ja się czuję jakby spełniony, jeżeli chodzi o to, co można było pokazać w tym programie na swoją. Można dodać na przykład plamy po kawie, plamy cztery.
Też jakiś efekt to... Aha, to na tym bezpośrednio. Też jakiś efekt jest. Niemniej jednak, ja się czuję naprawdę spełniony co do programu GIMP. Omówiłem pokrótce animację tego programu, omówiłem obróbkę tekstową tego programu, omówiłem obróbkę tworzenia samego jakby samej podstawy y, jakiegoś obrazu, tak jak my byśmy chcieli, żeby ten obraz wyglądał. No i myślę, że przy obróbce zdjęć zakończymy. Jeżeli macie jakieś pomysły, jakieś propozycje, to mogę dodać dodatkowy odcineczek. Jeżeli chodzi o, o sam program, dodatkowo jeszcze tak przy okazji. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ludzie bardzo serdecznie, bardzo serdecznie. <laughs> Trzymajcie się ludzie ciepło i do usłyszenia następnym razem. Siema. I believe I can fly.
I believe I can fly.